W zadaniu trzydziestym drugim pierwsze, co musimy pamiętać, to dziedzina. Więc trzy x minus dwa jest różne od zera. Dzielimy elegancko przez trzy i x będzie różny od dwie trzecie. Następnie przechodzimy do równania. Pierwsze, co zrobimy, to pomnożymy obustronnie przez trzy x minus dwa. Po lewej stronie to się skróci, czyli zostanie tylko trzy x plus dwa. Natomiast po prawej stronie będziemy mieli cztery minus x i trzy x minus dwa. Następnie to wymnażamy, czyli będzie dwanaście x minus trzy x kwadrat, dwanaście x minus trzy x kwadrat i teraz minus osiem i plus dwa x. Następnie wszystko na jedną stronę, czyli będzie trzy x kwadrat. Później tu mamy czternaście x, to będzie minus czternaście x plus trzy x i plus dwa plus osiem równa się zero. Następnie mamy równanie kwadratowe, więc liczymy deltę. B kwadrat to będzie sto dwadzieścia jeden minus cztery razy trzy razy dziesięć. Tutaj wychodzi jeden, pierwiastek z delty też wyjdzie nam jeden, więc liczymy x jeden i x dwa. Czyli minus b, czyli będzie jedenaście, minus pierwiastek z delty, czyli minus jeden przez sześć, bo dwa a. Czyli będzie dziesięć przez sześć, to jest pięć trzecich. Natomiast x dwa, no to będzie jedenaście plus dwa przez sześć i to jest plus jeden, czyli dwanaście przez sześć i to będzie dwa. Więc odpowiedź to x jeden równa się pięć trzecich, x dwa to jest dwa.